Poznaj nową generację w ofercie Grundfos Alpha. ALPHA3. W pełni zintegrowana pompa, która stanowi klasę sama w sobie. Rewolucyjna pompa ALPHA3, obsługa pompy z domowymi systemami grzewczymi nigdy nie była szybsza ani prostsza. Postaraliśmy się, aby pompa ALPHA3 była całkowicie bezproblemowa w obsłudze i aby można nią było sterować zdalnie przy użyciu aplikacji Grundfos GO Remote. To nasza łatwa w obsłudze platforma do zdalnego sterowania produktami, ich wyboru i uzyskiwania informacji. ALPHA3 posiada wbudowany system komunikacji dwukierunkowej, który łączy się z aplikacją GO Remote. Od momentu zainstalowania i podłączenia pompy, wszystkimi jej działaniami można sterować bezpośrednio z poziomu smartfona. Oznacza to, że można obsługiwać pompę nawet jej nie dotykając. Możesz mieć pewność, że wszystko będzie działało zgodnie z Twoimi preferencjami, kiedy tylko będziesz w zasięgu sieci Bluetooth. Aplikacja Grundfos GO Remote zapewnia możliwość szybkiego i intuicyjnego sterowania wszystkimi funkcjami pompy ALPHA3. Pulpit nawigacyjny to gwarancja natychmiastowego dostępu do funkcji statusu oraz ustawień takich jak jej przepływ, informacja o pracy oraz tygodniowe harmonogramy pracy pompy. Aplikacja Grundfos GO Remote zapewnia także bezpośredni dostęp do alarmów pompy oraz rejestru ostrzeżeń, pozwalając rozwiązywać problemy łatwo i szybko. Wbudowana funkcja równoważenia hydraulicznego w aplikacji GO Remote pozwala przeprowadzać proste równoważenie hydrauliczne. Można tam uzyskać dostęp do instrukcji opisującej krok po kroku system hydraulicznego równoważenia dwururowej instalacji grzejnikowej oraz systemu ogrzewania podłogowego. GO Remote zapewnia też dostęp do narzędzi online w Grundfos Product Center, w tym do dokumentacji dotyczącej doboru pomp. Po zainstalowaniu pompy można wykorzystać aplikację GO Remote do odpowietrzenia pompy i instalacji. Pompa automatycznie odpowietrza cały układ i wraca do normalnego trybu pracy, dzięki czemu nie trzeba czekać na zakończenie procesu odpowietrzenia instalacji. Produkt pozwala oszczędzić cenny czas przeznaczany na tworzenie sprawozdań i zbieranie danych. Dzięki temu możesz pracować szybciej i sprawniej. ALPHA3. Połączenie, które działa dla Ciebie.